Systemu ciężko się nauczyć, ale dobry uczeń dzięki wytrwałości przyjmie Buddy przekaz, od niczego niezależny. Pozostań w kontinuum pękających kajdan i czystości niesplamionej. Ta czystość jest niewidzialna i nie można jej naznaczyć. Nie zaćmią odpoczynku pośrednicy od samsary. System tantr naucza rozluźnienia i spokoju. Czysta przestrzeń umysłu wychodzi poza myśli. Ta czystość jest niewidzialna i nie można jej naznaczyć. Nie zaćmią odpoczynku pośrednicy od samsary. System tantr naucza rozluźnienia i spokoju. Czysta przestrzeń umysłu wychodzi poza myśli. Ta czystość, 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 ta czystość. Walcząc z opętaniem, musisz być uczciwy. Przyszłość oświecenia wyrwie cię z otchłani. Procesy tworzenia myślowo ułożone znikną, ujawniając przejrzysty umysł.